First guest tonight is the most famous drummer in the history of the world. You know him from the bands Rory Storm and the Hurricanes and the Beatles. Please welcome Ringo Starr.
Ringo Starr właśnie skończył 85 lat, ale świętowanie jego urodzin zaniepokoiło fanów. Perkusista Beatlesów rozpłakał się podczas swojego dorocznego momentu pokoju i miłości. Z powodu choroby musiał odwołać koncerty w Filadelfii i Nowym Jorku. Lekarze zalecili mu odpoczynek, ale coś głębszego wydawało się nie tak. Po raz pierwszy publicznie opłakiwał Johna i George'a podczas swojego urodzinowego przemówienia. Jego głos się załamał. Co tak naprawdę dzieje się z ostatnim żyjącym Beatlesem? Że wszyscy tak się martwią? Richard Starkey urodził się 7 lipca 1940 roku przy Madron Street 9 w Liverpoolu. Tego lata niemieckie bomby spadały na miasto niemal każdej nocy. Rodzice starali się zachować spokój, ale wszystko wokół nich drżało. A jego ojciec, Pickers Richard Starkey Sr., zaczynał już odpływać. Kiedy mały Richard miał zaledwie 3 lata, ojciec odszedł i już nie wrócił. Jego matka, Elsie, nagle musiała wychowywać go sama. Pracowała całymi dniami jako sprzątaczka, a nocami jako barmanka, żeby opłacić czynsz i jedzenie. W 1944 roku zostali zmuszeni do przeprowadzki do tańszego mieszkania, ponieważ nie byli już w stanie utrzymać kosztów utrzymania. Potem nastąpiło coś jeszcze gorszego. Kiedy Richard miał 6 lat, pękł mu wyrostek robaczkowy. Początkowo wydawało się, że to tylko kolejna operacja, ale coś poszło bardzo nie tak. Zachorował na zagrażającą życiu infekcję zwaną zapaleniem otrzewnej i zapadł w śpiączkę na kilka dni. Nikt nie był pewien, czy przeżyje. Spędził w szpitalu prawie cały rok, z dala od matki. A kiedy w końcu wyszedł na wolność w maju 1948 roku, miał 8 lat i nie potrafił nawet poprawnie czytać ani liczyć. Ale nie narzekał, po prostu szedł dalej. W wieku 13 lat, po tym jak zaczął brać korepetycje, aby nadrobić zaległości w szkole, katastrofa ponownie nadeszła. W 1953 roku w jego szkole wybuchła epidemia gruźlicy i Richard zachorował. Został wysłany do szpitala specjalnego, gdzie musiał pozostać przez 2 lata. Było samotnie, bez przyjaciół, bez szkoły, tylko cisza. Ale pewnego dnia pielęgniarka dała mu bawełniany młotek i kazała mu uderzać nim o metalową szafkę. O tak, dla zabawy. Ten dźwięk rozpalił w nim coś nowego. Pracownik służby zdrowia dał mu płytę Bedtime for Drums i nie mógł przestać jej słuchać. To był pierwszy raz, kiedy poczuł, że ma coś swojego. Dorastał w dzielnicy Dingle, jednej z najtrudniejszych dzielnic Liverpoolu. Była pełna gangsterskich walk i niebezpieczeństw. Richard w końcu dołączył do jednego z nich, żeby przetrwać. Widział bicie niemal co tydzień, aż pewnego dnia został tak dotkliwie zaatakowany przez wrogą grupę, że na zawsze zmieniło to jego postrzeganie samego siebie. Już wtedy był mały i cichy, ale po tym wydarzeniu poczuł się jeszcze bardziej niepewny swojego miejsca na świecie.
Muzyka stała się jego ucieczką. Dawała mu poczucie, że ma powód, by iść dalej. W 1956 roku, mając 16 lat, dostał pracę jako praktykant maszynisty w fabryce. Tam poznał Roya Trafforda, miłośnika muzyki skiffle, stylu łączącego jazz, folk i blues. Ćwiczyli w piwnicy fabryki z innym pracownikiem, Eddiem Milesem, i założyli zespół. W 1957 roku ojczym Richarda kupił mu na Boże Narodzenie używany zestaw perkusyjny. 2 miesiące później dołączył do Eddie Clayton Skiffle Group i zagrał swój pierwszy, prawdziwy koncert w Cavern Club 31 lipca 1957 roku. Całymi dniami pracował w fabryce, a wieczorami grał muzykę. To była jedyna rzecz, która dawała mu prawdziwą radość. W listopadzie 1959 roku poproszono go o dołączenie do innej grupy, Hurricanes. Potrzebowali prawdziwego zestawu perkusyjnego, a on go miał. Tuż przed jego dołączeniem zmienili nazwę na Rory Storm and the Hurricanes. Wtedy zaczął nazywać siebie Ringo Starr. Nosił mnóstwo pierścionków, a Starr sprawiał, że brzmiał jak ktoś, kogo warto zobaczyć. Podczas swoich solowych występów nazywali to Star Time, a on śpiewał piosenki takie jak Boys zespołu Shirelles. W 1960 roku Rory Storm i Hurricanes byli w Liverpoolu więksi niż nawet Beatlesi. Potem przyszedł Hamburg. W październiku 1960 roku zostali zaproszeni na koncert w niemieckiej dzielnicy Czerwonych Latarni. Miasto było dzikie. George Harrison nazwał je najbardziej niegrzecznym miastem świata, a Paul McCartney stwierdził, że każda kobieta była tam albo striptizerką, albo prostytutką. Bawili się całą noc, ćpali, pili bez przerwy i prawie nie spali. Panował chaos. 29 listopada 1960 roku Paul i perkusista Pete Best zostali aresztowani za podpalenie prezerwatywy, której używali jako światła w ciemni. Zostali deportowani 1 grudnia. Ringo był ogarnięty szaleństwem, ale jakimś cudem przeżył. W tym czasie Ringo po raz pierwszy nagrał z Johnem, Paulem i George'em, kiedy Pete Best nie mógł przybyć. Było to 15 października 1960 roku i wspierali Lou Waltersa w utworze Summertime. To było wiele lat przed tym, jak świat dowiedział się o Beatlesach. Później, w 1961 roku nagrali Cry for a Shadow z Tonym Sheridanem, podczas gdy Ringo i jego zespół ledwo wiązali koniec z końcem. Nie mieli stałych dochodów. Ringo myślał nawet o przeprowadzce do Ameryki, żeby znaleźć lepsze możliwości. Ale coś ciągnęło go w stronę tych trzech chłopaków z Liverpoolu. Na początku 1962 roku Pete Best ciągle opuszczał koncerty. 5 lutego 1962 roku Ringo ponownie go zastąpił, a George Harrison wspominał, że pomyślał, to jest to. Chcieli, żeby Ringo został na stałe, ale wciąż miał kontrakt z Hurricanes. Ten jeden występ nie wydawał się Ringo ważny, ale był początkiem czegoś wielkiego. 16 sierpnia 1962 roku Pete Best został nagle zwolniony. 18 sierpnia Ringo oficjalnie został Beatlesem, ale ten moment nie był radosny. Fani byli wściekli. 19 sierpnia w Cavern Club połowa tłumu skandowała Pete na zawsze, Ringo nigdy. George Harrison został uderzony głową w korytarzu i pojawił się z siniakiem pod okiem. Ludzie rzucali przedmiotami w scenę. Ringo dostawał groźby śmierci. Przez tygodnie był zaczepiany na ulicach. Zaczął się zastanawiać, czy to w ogóle ma sens. Potem nadeszły sesje nagraniowe. 4 września 1962 roku zagrał na Abbey Road dla producenta George'a Martina, który nie był zachwycony. Zaledwie tydzień później, 11 września, Martin sprowadził kolejnego perkusistę, Andy'ego White'a, a Ringo grał na tamburynie. Ringo był upokorzony. Pomyślał, robią mi to samo, co Pete'owi. Myślał, że jest skończony. Podczas tras koncertowych w 1963 roku pozostali Beatlesi wystawiali go na próbę, robiąc mu psikusy. Chowali jego perkusję, kłamali o godzinach koncertów i wymyślali sytuacje awaryjne, żeby sprawdzić, czy poradzi sobie ze stresem. Podczas jednego z koncertów w Walii cały zespół musiał grać na cudzych instrumentach, ponieważ ich sprzęt tajemniczo zniknął. Było ciężko, ale Ringo zachował spokój. Powoli zdobywał ich zaufanie. Grał na perkusji w dziwny sposób, bo był leworęczny, ale używał zestawu dla praworęcznych. Ten niezręczny układ sprawiał, że jego rytmy brzmiały niepowtarzalnie, ale zawsze obawiał się, że przez to będzie wyglądał na kiepskiego perkusistę. Ćwiczył nieustannie, bojąc się, że zostanie zastąpiony. Nawet nie mógł przez to spać, ale ten styl stał się częścią brzmienia Beatlesów. Dzięki temu piosenki takie jak Love Me Do i Please Please Me wydawały się inne niż wszystkie. 3 czerwca 1964 roku. Tuż przed światową trasą koncertową Ringo zasłabł podczas sesji zdjęciowej. Jego gorączka sięgnęła 39 stopni Celsjusza, a lekarze zdiagnozowali zapalenie migdałków. Zespół musiał podjąć decyzję, czy odwołać swoje największe koncerty w Ameryce, czy go zastąpić. Zatrudnili perkusistę Jimmy'ego Nicola. Ringo opuścił 8 koncertów w Danii, Holandii i Australii. George Harrison był tak zdenerwowany, że zagroził, że opuści trasę. Ringo nie chciał operacji, więc poleciał do Australii, wciąż chory, i dołączył do zespołu 15 czerwca w Melbourne. Jedna choroba niemal położyła kres wszystkiemu, co zbudowali.
Kiedy Beatlesi wylądowali na lotnisku JFK 7 lutego 1964 roku, nie mieli pojęcia, co ich czeka. 4000 fanów krzyczało już przed otwarciem drzwi. Ringo wyszedł uśmiechnięty, nie zdając sobie sprawy, że stanie się magnesem dla histerii. Jego zwariowany urok sprawił, że od razu stał się ulubieńcem, ale uwielbienie szybko przerodziło się w niebezpieczną fascynację. Zaledwie 4 miesiące później, 13 czerwca w San Francisco, tłum 500 uczennic oszalał na jego widok podczas krótkiego postoju na lotnisku. 5 z nich zasłabło z histerii. Jedna z nich, 18-letnia Helena Rand, była szefową kalifornijskiego fanklubu Beatlesów. Udało jej się podarować Ringo koszulkę surfera, zanim zemdlał w jego ramionach. Policja musiała utworzyć żywe tarcze, aby zapobiec jego zmiażdżeniu na miejscu. 20 policjantów ledwo powstrzymało tłum. Mimo wszystko Ringo nie przestawał się uśmiechać. Powiedział nawet, podoba mi się. Ale to był dopiero początek tego, co Beatlemania z nim zrobiła. Podczas kręcenia filmu Noc po ciężkim dniu w 1964 roku wrodzony dowcip Ringo uczynił go gwiazdą ekranu. Kradł całe sceny, nawet się nie starając. Ale za urokiem kryło się wyczerpanie. 3 czerwca, zaledwie dzień przed ich światową trasą koncertową, Ringo zasłabł podczas sesji zdjęciowej. Miał wysoką gorączkę i został przewieziony do szpitala z powodu ostrego zapalenia migdałków. Lekarz powiedział, że potrzebuje odpoczynku, ale trasa nie mogła czekać. Jimmy Nicol otrzymywał $2500 za występ, żeby go zastąpić. Ringo myślał, że zostanie trwale odsunięty od koncertu. Leżąc w szpitalnym łóżku, obserwował, jak ktoś inny siedzi za jego perkusją. Wrócił tydzień później, ale strach nigdy go całkowicie nie opuścił. W 1965 roku Beatlesi polecieli na Bahamy, aby nakręcić film Help. Myśleli, że to będzie lekka przygoda, ale tu, w co weszli, wydawało się pułapką. Klimat polityczny był napięty, a miejscowi nie chcieli, żeby brytyjski zespół skradł nagłówki gazet. John Lennon pił przez całą tę gehennę. Później nazwał to doświadczenie upokarzającym i powiedział, że lokalni urzędnicy wielokrotnie go obrażali. W pewnym momencie o mało nie stracił panowania nad sobą i zaczął mu odkrzykiwać. Ochrona stała się tak zaostrzona, że grupa nie mogła się poruszać bez ochroniarzy. Ringo, zazwyczaj rozjemca, czuł, jak napięcie rośnie z godziny na godzinę. Przestało być fajnie. Czuł się, jakby walczył o przetrwanie. W 1966 roku sytuacja osiągnęła nowy poziom. 4 i 5 lipca Beatlesi zagrali w Manili. Następnego ranka nagłówki gazet oskarżały ich o lekceważenie pierwszej damy Imeldy Marcos. Prawda była taka, że nigdy nie zgodzili się na lunch. Ale w kraju rządzonym strachem nie miało to znaczenia. Ich policyjna ochrona zniknęła. Na lotnisku schody ruchome zostały wyłączone. Musieli ciągnąć swój sprzęt, podczas gdy rządowi bandyci w fałszywych mundurach wymachiwali bronią i pałkami. Brian Epstein został uderzony.
Kierownik trasy, Mal Evans, został skopany i pozostawiony zakrwawiony na płycie lotniska. Musieli zapłacić 74 450 pesos za samo wejście na pokład samolotu. Żaden z nich nie wrócił. W 1967 roku Ringo czuł się bardziej samotny niż kiedykolwiek. Podczas nagrywania Sgt. Pepper jego gra na perkusji w A Day in the Life została później uznana za legendarną, ale wtedy czuł się niewidzialny. Nauczyłem się grać w szachy, żartował, bo spędzał godziny siedząc bezczynnie, podczas gdy inni eksperymentowali z LSD i nowymi brzmieniami. George powiedział, że nie czuł się już jak zespół. To był Paul przy pianinie, a Ringo wybijał rytm. Ledwo czuł się zaangażowany, a jednak piosenki nie działałyby bez niego. 22 sierpnia 1968 roku coś pękło. Ringo wyszedł z Abbey Road. Paul skrytykował jego grę na perkusji w utworze Back in the USSR, a Ringo miał już dość. Powiedział innym, że czuje się niekochany i niewystarczająco dobry. Odpowiedź Johna go zszokowała. Myślałem, że to wy trzej. Ringo uciekł na Sardynię jachtem i siedząc samotnie na morzu, napisał Ogród Ośmiornicy. Zespół błagał go, żeby wrócił. Kiedy wrócił 4 września, jego zestaw perkusyjny był pokryty kwiatami, na których widniał napis „Witamy z powrotem, Ringo”. Potem nadszedł rok 1969. Yoko Ono złamała cichą zasadę zespołu – żadnych żon w studiu. Po wypadku samochodowym, w którym ona i John mieli wypadek, John kazał wnieść łóżko szpitalne na Abbey Road, aby mogła dojść do siebie, oglądając jednocześnie ich nagrania. Ringo, uwięziony w środku, starał się zachować spokój, ale patrzył, jak studio zamienia się w strefę wojny. Yoko zażartowała, że heroina to ich forma ćwiczeń. Nikt się nie roześmiał. Ringo nie mógł uwierzyć w to, co słyszy. McCartney później powiedział, że czuł się, jakby w pokoju był piąty chrząszcz. I nie była to tylko Yoko, to był sam narkotyk. 8 września 1969 roku. Ringo trafił do szpitala z silnym bólem jelit. Jego choroba wieku dziecięcego powróciła w najgorszym momencie, w samym środku sesji nagraniowej Abbey Road. Paul, John i George po cichu zastanawiali się, czy uda im się dokończyć album bez niego. Ale strach nie dotyczył tylko muzyki. Obawiali się utraty perkusisty i przyjaciela. Ten tydzień coś między nimi zmienił. Czuli, że to może być ich ostatni wspólny album, a bez Ringo byłby niekompletny. Później tego samego miesiąca, 22 sierpnia, Ringo zobaczył coś jeszcze bardziej bolesnego. John i Yoko byli związani na krześle w Abbey Road, próbując rzucić heroinę z dnia na dzień. Przez 36 godzin John pocił się i krzyczał, błagając o ulgę. Ringo próbował interweniować, ale John zaatakował. Powiedział, że to zespół go do tego zmusił. Tej nocy John rzucił palenie z dnia na dzień, bo jego ciało skręcało się z bólu, a kilka dni później znowu zaczął brać.
Ringo patrzył, jak jego przyjaciel odchodzi i nie mógł nic zrobić. W 1970 roku, tuż przed tym, jak wszystko się rozpadło, Ringo został wysłany do domu Paula z wiadomością. Potrzebowali Paula, aby opóźnił wydanie swojego solowego albumu, aby zrobić miejsce dla Let It Be. Paul wybuchnął, krzyknął, wytknął Ringo palcem twarz i wrzasnął: „Teraz cię wykończę!” Ringo cicho włożył płaszcz i wyszedł. To był jedyny raz, kiedy ich przyjaźń przerodziła się w burzę. Później Ringo napisał piosenkę zatytułowaną Early 1970, w której delikatnie kpił z życia Paula na farmie i sugerował, jak bardzo się od siebie oddalili. I wtedy to się stało. 10 kwietnia 1970 roku Paul oznajmił światu, że Beatlesi się skończyli. Ringo dowiedział się o tym z prasy. Nikt mu nie powiedział. Popadł w głęboką depresję, siedząc w ogrodzie, wpatrując się w niebo i zastanawiając się, co zrobi teraz, gdy muzyka ucichła. Człowiek, który kiedyś bał się, że zostanie zastąpiony, teraz stanął w obliczu ciszy, której nie mógł naprawić żaden rytm perkusji. 31 grudnia 1970 roku. Paul pozwał pozostałych, domagając się rozwiązania ich spółki. Ku zaskoczeniu wszystkich Ringo stanął po stronie Paula. Pozostała dwójka była wściekła. Właśnie ogłosili, że ich problemy z Paulem zostały rozwiązane. Pozew uczynił sprawę oficjalną. Ringo opowiedział się po którejś stronie w wojnie, a bractwo się rozpadło. W kwietniu 1971 roku Ringo wydał Early 1970 jako stronę B utworu It Don't Come Easy. Śpiewał o każdym ze swoich starych przyjaciół. George może zagrać, jeśli będzie w mieście. John może improwizować, jeśli będzie w pobliżu. Ale Paul nawet nie chce z nim rozmawiać. Ta piosenka była jego otwartą raną, cicho krwawiącą z głośników. Pieniądze stały się bałaganem. Allen Klein, który obiecał zarządzać ich imperium, przez lata utrzymywał tantiemy grupy na zamrożonym poziomie. Latem 1971 roku Paul płacił zespołowi z własnej kieszeni, żeby tylko móc istnieć. Ringo nie miał żadnej kontroli nad własnymi zarobkami. Nawet solowe albumy, takie jak Sentimental Journey, legły w gruzach z powodu opóźnień prawnych i złego momentu wydania. Album McCartneya skradł show, a projekt Ringo przepadł. Był jeden piękny moment, który niemal wszystko zmienił. 1 sierpnia 1971 roku George zorganizował koncert w Bangladeszu. John zgodził się dołączyć, dopóki nie dowiedział się, że Yoko nie została zaproszona. 2 dni przed koncertem wybiegł z Nowego Jorku. Paul w ogóle odmówił przyjścia. Pojawił się tylko Ringo. Grał u boku George'a, uśmiechając się mimo złamanego serca.
Tłum ryknął, ale to nie było ponowne spotkanie. To było pożegnanie w przebraniu. W marcu 1970 roku album Ringo's Sentimental Journey trafił na półki sklepowe. Sprzedał się w 500 000 egzemplarzy w ciągu 2 tygodni i osiągnął 7. miejsce na brytyjskiej liście przebojów. Jednak ogłoszenie Paula i premiera albumu zniweczyły jego pęd. Nigdy nie pokryła się złotem. I Ringo uświadomił sobie coś boleśnie, bez względu na to, ile miłości wkładał w swoją pracę. Jego przeszłość z Beatlesami zawsze rzucała cień. Potem nadszedł rok 1973. Ringo wydał album Fotografia z George'em Harrisonem. Płyta dotarła do pierwszego miejsca. Numer 1 w USA, Kanadzie i Australii. Do grudnia sprzedano ponad 1 milion egzemplarzy. Był to największy solowy triumf Ringo. Przez chwilę stał samotnie w świetle reflektorów, a świat wiwatował. Mijały lata. W 1989 roku założył All Star Band i powrócił na scenę po raz pierwszy od 23 lat. Pierwsze występy były niepewne. Niektórzy mówili, że to żart, ale Ringo nie poddawał się. Grał swoje klasyki i hity swoich przyjaciół. Fani płakali, gdy znów zobaczyli go za perkusją. Zespół koncertował przez ponad 30 lat. W 1998 roku wydał Vertical Man. Wystąpili w nim George i Paul, a nawet Ozzy Osbourne i Tom Petty. Ringo nie miał jednak pieniędzy na opłacenie wynajmu studia. Sekretarka przyszła po odbiór i ostatecznie zagrała na wiolonczeli w utworze tytułowym. Kiedy George wysłał swoje solówki gitarowe, Ringo krzyknął: „Zabijasz mnie!” George, wyszeptał, doprowadzasz mnie do łez. Ty draniu. W 1969 roku Ringo Starr podjął się aktorskiej przygody w filmie The Magic Christian, wcielając się w bezdomnego mężczyznę adoptowanego przez miliardera granego przez Petera Sellersa. Na papierze brzmiało to zabawnie, ale szybko przerodziło się w jedno z najbardziej niezręcznych doświadczeń w jego życiu. Film był pełen skandalicznych scen, w tym tej, w której pieniądze wrzucano do kadzi wypełnionej krwią, moczem i odchodami, a ludzie rzucali się, żeby je złapać. Ringo musiał brać udział w scenach tak dosadnych, zwłaszcza w scenie nagości, że później przyznał, iż było mu wstyd i czuł się głęboko nieswojo. Brukowce atakowały film, nazywając go wulgarnym i przesadnym. Miał być satyrą na chciwość, ale zamiast tego większość ludzi zapamiętała jedynie efekt szoku. Nawet z takimi aktorami jak John Cleese, Raquel Welch i Christopher Lee w obsadzie, przesłanie zaginęło. Ringo powiedział, że po tym wydarzeniu nauczył się trudnej lekcji, by ostrożniej dobierać role. 12 lat później, w 1981 roku, dołączył do obsady Jaskiniowca, komedii, która wydawała się absurdalna, ale ostatecznie odmieniła jego życie na zawsze. Podczas kręcenia sceny kaskaderskiej Ringo poważnie złamał rękę i musiał na jakiś czas przerwać pracę. Ale ta przerwa okazała się błogosławieństwem, ponieważ dała mu więcej czasu na planie z Barbarą Bach, swoją partnerką z planu. Zbliżali się do siebie z każdym dniem i wkrótce po zakończeniu zdjęć wzięli ślub.
Barbara później powiedziała, że stres związany z tą sesją zdjęciową w połączeniu z kontuzją Ringo pomógł im zbudować głębszą więź. Sam film był slapstickowy i dziwaczny, ale za kulisami stworzył jedno z najdłuższych małżeństw gwiazd, które wciąż trwają. W latach 70. Ringo spróbował czegoś zupełnie innego – projektowania mebli. Założył firmę z projektantką Robin Cruikshankiem o nazwie ROR, co oznaczało Ringo lub Robin. Działali w budynku Apple Corps przy 3 Savile Row i nawet podpisali kontrakt na 10 milionów dolarów na wyposażenie pałaców w Abu Zabi i Omanie. Jeden z ich stołów miał wbudowany prawdziwy grill Rolls-Royce'a. Jednak ich ekskluzywny gust nie przypadł do gustu kupującym. Ich meble po prostu stały w domach towarowych, takich jak Liberty i Harvey Nichols, zbierając kurz. Ringo posiadał 51% udziałów w firmie i poniósł ogromne straty, gdy firma upadła w połowie lat 80. Straty były ogromne, a doświadczenie pokazało mu, że kreatywna wizja nie zawsze wystarcza, jeśli nikt nie kupuje. W 1990 roku fani byli zrozpaczeni, gdy Ringo nagle został zastąpiony w serialu Tomek i Przyjaciele. Od 1984 roku był głosem pana dyrygenta i narratorem, a dzieci dorastały z jego spokojnym, kojącym głosem. Ale spór kontraktowy zmienił wszystko. Kiedy negocjacje załamały się w 1989 roku, producenci zastąpili go amerykańskim komikiem George'em Carlinem. Reakcja była natychmiastowa. Fani nie chcieli nikogo innego. Sam Carlin żartował, że jest teraz anty-Pete'em Bestem, nawiązując do tego, że Ringo zastąpił kiedyś oryginalnego perkusistę Beatlesów. Carlin nagrał ponownie odcinki z Ringo i został w serialu aż do czwartego sezonu. Jednak dla wielu widzów coś magicznego zostało utracone. Życie osobiste Ringo w tym samym czasie znajdowało się w kryzysie. Jego małżeństwo z Maureen Cox było już od lat w kryzysie, gdy w 1970 roku doszło do rozstania. Ringo pił za dużo, oszukiwał i był ledwo obecny. Potem nastąpiła sensacja. Pewnej nocy Maureen zastała George'a Harrisona, kolegę Ringo z zespołu, leżącego z nią w łóżku. George przyznał później podczas kolacji, tuż przed Ringo, kocham twoją żonę. Ringo nie krzyczał ani się nie bił. Powiedział tylko, lepiej ty niż ktoś, kogo nie znamy. Ale koniec nastąpił w 1974 roku, kiedy Maureen przyłapała Ringo z amerykańską modelką Nancy Lee Andrews. Rozwód stał się oficjalny 17 lipca 1975 roku. Ringo zapłacił Maureen $125 z góry, 23,0 dolarów rocznie i 2500 dolarów za każde z ich trojga dzieci. Ona uzyskała pełną opiekę, a Ringo prawo do odwiedzin. Sytuacja pogorszyła się pod koniec lat 70. Uzależnienie Ringo od kokainy wymknęło się spod kontroli.
W 1978 roku przedawkował tak bardzo, że musiał zostać przewieziony do szpitala. Później powiedział, że wypijał 16 butelek wina dziennie i prawie nic nie jadł, bo kokaina zabijała mu apetyt. Jego pasierbica Francesca opowiadała, że dom przypominał melinę narkotykową, gdzie on i Barbara ukrywali się przed światem, pijąc i zażywając narkotyki każdego dnia. Ringo przyznał później, że całe lata jego życia były jak mgła. Miał zdjęcia ze sceny na całym świecie, ale powiedział, nic z tego nie pamiętam. Przełom nastąpił w 1988 roku. Pewnego piątkowego popołudnia Ringo obudził się zdezorientowany i w szoku. Jego pracownicy powiedzieli mu, że tak mocno zniszczył dom, że myśleli, że doszło do włamania. Co gorsza, znaleźli Barbarę tak posiniaczoną i pobitą, że myśleli, iż może nie żyć. Ta przerażająca chwila zmusiła ich oboje do zgłoszenia się do ośrodka odwykowego w Tucson w Arizonie zaledwie 2 tygodnie później. Podczas zeznań w sądzie w 1989 roku Ringo przyznał, że wiedział o swoim problemie z alkoholem już w 1982 roku, ale nie wiedział, jak przestać. Powiedział, że pił 16 butelek wina dziennie. Przemoc i trauma tego dnia stały się dla niego punktem zwrotnym, który zmusił go do powrotu do zdrowia. W tym samym roku, 1980, Ringo ponownie stanął przed sądem. Jego była żona Maureen zażądała nowych warunków opieki nad dzieckiem i alimentów. Jej prawnicy przedstawiali go jako niekontrolowanego narkomana, któremu nie można było zaufać w kwestii dzieci. Nazwała go nawet cholernie dużym kalectwem, porównując go do pijaka z kreskówki, który wiecznie zdradzał żonę. Chociaż Ringo przyznał jej pełną opiekę nad dzieckiem już w 1975 roku, batalia prawna stała się zacięta. Maureen wydała ponad 200 dolarów na opłaty sądowe i przegrała. Sędzia stwierdził, że Ringo dobrowolnie podniósł wysokość jej rocznych rat i był hojny. Jednak opinia publiczna mogła zobaczyć, jak bardzo jego życie stało się niestabilne. W 2024 roku Ringo miał 84 lata i wciąż koncertował, gdy nagle wszystko się zatrzymało. Zachorował tuż przed koncertem w Filadelfii i lekarze zalecili mu odpoczynek. Musiał odwołać koncert tego wieczoru i kolejny w Radio City Music Hall. Fani byli oszołomieni. Zagrał już 10 z 12 koncertów podczas swojej jesiennej trasy i wystąpił w Greek Theatre w Los Angeles, gdzie jego zespół gwiazd powstał 35 lat wcześniej. Chociaż twierdził, że czuje się jak ryba w wodzie i nadal ćwiczy każdego dnia, odwołania koncertów przypomniały wszystkim, jak kruche stało się życie. Potem nadeszły jego 85 urodziny, 7 lipca 2025 roku. Miało to być proste przyjęcie, ale zamiast tego stało się wzruszające dla fanów na całym świecie. Beverly Hills ogłosiło to Dniem Gwiazdy Ringo. Ale tym, co ludzie zapamiętali najbardziej, było jego pełne łez przesłanie. Po raz pierwszy Ringo publicznie opłakiwał Johna Lennona i George'a Harrisona podczas popołudniowej chwili pokoju i miłości. Ta coroczna tradycja rozpoczęła się w 2008 roku, gdy w Chicago zgromadziło się zaledwie 100 fanów.
Teraz obejmowała 30 krajów. W tym roku NASA pomogła nawet przesłać jego wiadomość na Księżyc i z powrotem. Ta chwila stała się czymś więcej niż tylko urodzinami. Stał się pomnikiem. I właśnie wtedy, gdy ludzie myśleli, że zwolni tempo, Ringo ujawnił, że jeszcze nie skończył. W 2025 roku ogłosił, że ukończył nie jeden, a dwa albumy country. Jeden z nich był z T-Bone Burnettem i miał ukazać się w 2026 roku. Kiedy reporterzy zapytali, czy w końcu przechodzi na emeryturę, Ringo roześmiał się i powiedział, że jego dzieci mają już dość słuchania tego tekstu przez ostatnie 10 lat. Nowy album będzie zawierał nawet cover Carla Perkinsa, oddający hołd jednemu z muzyków, którzy ukształtowali wczesne brzmienie Beatlesów. Ringo powiedział, że za każdym razem, gdy ktoś dzwonił i proponował występ, był gotowy spakować się i odejść. Ale mimo całej miłości i sukcesu, rok 2025 przyniósł też ciężkie cienie. Jego organizacja charytatywna, Fundacja Lotus, zebrała miliony z jego wystaw sztuki, zwłaszcza z niedawnej w Las Vegas. Tworzył szalone, kręcone dzieła sztuki, używając zmodyfikowanego silnika Rolls-Royce'a, a każdy grosz szedł na cele takie jak badania nad rakiem i pomoc osobom uzależnionym. Ale potem pojawiły się szepty z Pandora Papers. Ujawniły one, że Ringo miał 5 zagranicznych trustów w Panamie i na Bahamach, które zarządzały jego tantiemami i dochodami z tras koncertowych. Nie było dowodów na nieprawidłowości, ale ludzie zaczęli pytać, czy jego działalność charytatywna nie jest mieszana z praktykami unikania podatków. Ringo milczał, pozwalając liczbom przemówić. Jego sztuka nadal zbierała ogromne sumy na szczytne cele. Ale presja ze strony mediów była realna.